Nowy Mercedes MP5, naczepa Wieltona i co jeszcze może pojawić się w kolejnym update'cie Euro Truck Simulator 2, czyli najprawdopodobniej w aktualizacji 1.38. Witam Was na odcinku i zapraszam na niego. Jeszcze przypomnę, żebyście zostawili łapeczkę w górę pod filmem oraz subika na kanale, po to, aby Was nie ominęły kolejne filmy z różnych serii na moim kanale. Jeszcze proszę Was o jedno, piszcie jakieś pytania związane z grami, które są na moim kanale, po to, abym mógł na nie odpowiedzieć w jakimś gameplayu Euro Truck Simulator 2 lub Farming Simulator 19, ponieważ chciałbym zrobić taką serię, gdzie będę odpowiadać na wasze komentarze, więc teraz zapraszam was na kolejne spotkanie. Pierwszą rzeczą, którą SCS może dodać i do Euro Truck Simulator 2 i do ATS, jest to autostop. Czekaj, co? Tak, autostop. SCS stworzył już modele ludzi, którzy mają rękę w górze, pokazując właśnie coś w stylu, że chcą jechać autostopem. Ale o co tu chodzi z tym? Możemy na suwaku ustawić sobie, jak często będą stali obok drogi. Przejeżdżając obok nich możemy się zatrzymać i wtedy oni pokazują na mapie, gdzie chcą pojechać, tak? Ale my nie musimy ich od razu zawozić tam, gdzie chcą, tylko możemy ich wysadzić gdzie chcemy, nawet na nowej pustyni w Hiszpanii. Za każdy kilometr, przypuśćmy, dostajemy od nich jakieś drobne albo nic, to już zależy, jak sobie kto ustawi. Fajne by to było, ponieważ niekoniecznie byśmy jechali taką drogą, jaką wcześniej sobie wybraliśmy. Drugą rzeczą jest tankowanie z wysiadaniem i tak dobrze usłyszeliście. Jest to zrobione fajnie w bardzo starej grze, Symulator Straży Pożarnej 2013 chyba. Teraz widzicie, jeśli znalazłem w ogóle jakiś materiał z tej gry. Jest to chyba zrobione przez polskie studio, ale naprawdę dosyć fajnie. Podjeżdżamy na stację i wysiadamy. Podchodzimy do tego dystrybutora i bierzemy, no ten wąż, czy jak to tam się nazywa. Podchodzimy do pojazdu, otwieramy tą, nie wiem, szafeczkę, czy jak to się nazywa i go tankujemy. I tak jak mówiłem kiedyś w jednym z moich odcinków właśnie z tej serii, że wysiadanie z pojazdu w Euro Truck Simulator i ATS byłoby przydatne do innych bardzo fajnych rzeczy. Trzecią rzeczą w tym odcinku, którą może dodać SCS, to naczepa Wieltona. Ogólnie chodzą bardzo wiarygodne plotki o tym, że SCS było w fabryce Wieltona, czy tam w ich firmie, nieważne, i zaproponowali, że zrobią właśnie ich naczepy w grze. Tak jak to zrobili już z Krone i Schwarzmillerem, ale Wielton odmówił współpracy. Ciekawe dlaczego, zawsze by była to jakaś reklama, no ale cóż. W ETS są już mody na Wieltona, które są zrobione no fajnie, bardzo fajnie, ale mają mało tuningu. Polecam sprawdzić odcinek najlepsze mody na naczepy do Euro Truck Simulator 2 na moim kanale, link oczywiście w opisie. Wielton na pewno produkuje firanki, ale mi się wydaje też, że chłodnie. Fajnie by było, jakby SCS naprawdę je dodało, bo wiecie, Polska w grze. Czwartą rzeczą, a dokładnie ciężarówką, która może pojawić się w Euro Truck Simulator 2, jest to Mercedes MP5. Jest to nowa generacja Mercedesa Actrosa. Jest ona bez lusterek, lecz ma kamery, dzięki którym w środku widzimy obraz z tyłu, ale czekaj, czy na pewno?
O tym Mercedesie chodzi dużo złych właśnie recenzji. Jeśli pada deszcz albo się choć trochę ściemni, wtedy nic nie widać na tych kamerach. Są one też niskiej rozdzielczości i w nocy jedzie się na czuja i tak samo parkuje. W środku dodano tylko nowocześniejszy design kokpitu. Dodano duży tablet jako prędkościomierz i drugi duży jako po prostu komputer pokładowy. Mercedes mi się osobiście podoba, przynajmniej z zewnątrz, i czekam, aż go dodadzą do Euro Truck Simulator 2. A dużo z nim pracy nie ma, bo ponieważ trzeba tylko praktycznie odciąć lusterka. Ostatnią, czyli piątą rzeczą w tym odcinku będzie interaktywne przejście graniczne. O co w tym chodzi? Gdy przejeżdżamy przez jakąś granicę, musimy uchylić okno w ciężarówce i dopiero wtedy naciskamy przycisk, że dajemy dokumenty. Jest to mały szczegół, ale na pewno na plus. Oczywiście dałoby się to wyłączyć, aby każdy był szczęśliwy. I to już na tyle w dzisiejszym spotkaniu. Jeśli Ci on się spodobał, nie zapomnij zostawić subika na kanale, łapeczki w górę oraz możesz też napisać pytanie, jak powiedziałem na początku filmu. A ja się z Wami żegnam. Siema, do następnego, cześć!